Witajcie na kanale Co na Wędce. Jest sobota, 2 lutego, ale zacznę od czwartku, bo miałem niesamowitego gościa. Też w tym miejscu. Dobra, panie, to się przedstaw teraz tak jak zazwyczaj.
Dzień dobry.
<laughs> No, dobrze zainwestowane 13 zł i przyjechał. <laughs> Ale proszę nie piszcie do niego, <laughs> że mu dacie 13 zł, żeby przyjechał, bo to był żart. Także zapraszam na film. Federek. A dzisiejszy dzień będzie chwilę później. Ona już tu siedziała wcześniej. No właśnie, nie przemyślałem, żeby mieć teraz Federa po lewej. <laughs> Ale ty na serio, jak rzucasz tym Federem, to nie czujesz ryb? To znaczy, że źle rzucasz. Żeby nie było, bo mi nie uwierzysz, haczyk zauważysz stąd, z dziesiątka. Pięć pinek było. 3 zostały. Ty jak chcesz, to ja pójdę do ciebie przerzucić, zobaczysz sobie, gdzie to mniej więcej mam zarzucone. Nie, no dużo bliżej. O, no jeszcze trochę.
Tak, ale jeszcze tu zaklikuję.
No ale teraz jak no musisz czuć ryby, bo jak ja wrzuciłem, to czułem... Ty, mam rybę bez robaków. A nie, puściło coś. No tak, no nie, no będę rzucał, aż ci będzie pasowało. No i zajebiście. No tutaj faktycznie ryb teraz nie było czuć. O, ale trochę przesunąłem 1,5 metra do brzegu i już je czuć. Witajcie na kanale Co na Wędce. Dzisiaj Federek i będzie też spławik, bo jest piękna pogoda bez wiatru. Mamy tu dzisiaj gościa. Nie wiem, skąd on przyjechał. Dobrze zainwestowałem 13 zł i przyjechał. <laughs> Nie no, brania są od razu.
Nic nie dzieje na tego środka kanału.
A gdzie jest moja wędka? A nie jest. No zobacz, ja mam cały czas branie mam. Widzisz to?
U mnie się szczytówka jeszcze nie ruszyła ani razu.
No, no po prostu tam już ryba siedzi. Żeby mi tylko wędki nie ściągnęło i będzie dobrze. I możemy sysać. Jak chcesz, to możemy zamienić miejscówkami, żeby to brały co chwilę.
Nie, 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 nie. Ty co to za...
A to trzeba zacinać? No i dobra, brania są cały czas. Co my tym razem mamy? A, jakiś fajny leszczyk chyba. Klasycznie u mnie haczyk numer 10, żyłka 0,14 na przyponie i 5 pinek. I jest leszczyk kolejny. O, gdzie w te krzaki? Chodź tutaj. No taki ze 30 parę centymetrów. Kilograma nie ma, więc na patelnię nie pójdzie. I taka rybka.
No, idź przyprowadź jakiegoś ładnego leszcza, bo trochę wstyd, kolega z daleka przyjechał. Znaczy nie wiem, czy on umie łowić ryby, ale miałem mu nęcić przez tydzień, ale zapomniałem. Więc na razie nie będę zarzucał wędki, dam mu trochę forów. O kurde, ale branie. Uuu, z kołowrotka coś idzie. Taki waleczny czy taki duży? Nie, no jest całkiem przyzwoity. Chodź, chodź. I kolejny typowy kanałowy leszczyk na 5 pinek. Nie wiem, czy wspominałem, klasycznie u mnie żyłka przyponowa 0,14, haczyk numer 10, koszyczek 20-gramowy i tylko jest skrętka tak naprawdę, nic więcej. Za chwilę pokażę zestaw. Leć płyń. No i trochę lipa. Kolega przyjechał na ryby z daleka, a mu ryby średnio biorą. Chyba że mnie oszukuje, bo nie słyszę go dokładnie. No i dobra, zestaw. Haczyk już mówiłem. Haczyk numer 10, żyłka 0,14, taki gotowy przypon jest skrętka, stoperek i ten koralik z agrafką. A do tego ciężarek jest 20 gramów z taką małą przedłużką. I to wszystko. Jak to ty chcesz mnie nagrać?
Tobą, w sensie jak coś powiesz.
A.
Co to było?
No mieliśmy coś nagrywać, ja też to nagram.
A, o, to idź lepiej na to zobacz.
Ty nie wziąłeś? A, znowu mam branie. I nie wiem, co mam powiedzieć, bo Tomek siedzi po lewej stronie, ma zarzucone blisko mnie i nie łowi, ale to chyba te krakowskie jakieś robaki albo zanęta. Tak jak widać, cały czas lata szczytówka, jest branie, nawet już ryba siedzi. Ale na razie nie zrzuciła jeszcze wędki z podpórki, więc jeszcze chwilę można poczekać. Co powiesz, Tomek, na te nasze wspaniałe mazowieckie wody?
Jesteś fatalnym przewodnikiem. Na tym stanowisku są ryby, na moim nie.
Ale słyszycie, tak? On cały czas to opowiada, tu jest branie, lata wędka, a on stoi tam. Dobra, dam mu trochę mazowieckich robaków i mazowieckiej zanęty, może coś złowi. No ale tak jak widać, no ta ryba nie puści, ona już nie chce, bo te robaczki moje jej smakują. Nie no, nie zrzucaj, nie zrzucaj wędki.
Bardzo daleko w twoją stronę.
Nie wiem, może tej zanęty ci dać, czy coś. Nie mam pojęcia, co mam ci ten. No ale widzisz, co się dzieje, nie?
Spokojnie, podejdę. Muszą podejść w końcu. Ale ciekawe, że tu były rano i odpłynęły.
Nie wiem, ja nie zauważyłem, żeby odpłynęły.
No ale z mojego stanowiska odpłynęły. A teraz wrzuciłem metodę pod drugi brzeg i też nie ma opcji.
Kurde, muszę sobie faktycznie coś z jakimś zoomem czy coś, bo z telefonu to i tak nie będzie ładnie wyglądało.
Nie, to nagram to jeszcze. I Daniel bez serca i bez skrupułów poluje rybę na moim. Tak się nie robi. Ale przynajmniej niedużo, więc do wybaczenia.
Jest i kolejny leszczyk. Leć. Ty, on miał twoją zanętę właśnie wysrał.
Miał moją zanętę w pysku.
Jasną zanętę. Nie no, z drugiej strony, <laughs> nie w pysku. Nie no, wysrał jasną zanętę. Ja takiej nie używam. Ty miałeś chyba ten...
Nie, mam ciemno.
A Method Mix?
To jest jak w raju.
Nie no, nie zarzucałem, żeby ci nie...
Nie, rzucaj, rzucaj. Jeszcze lepszy film.
Przecież mówię, że nikt tego nie będzie oglądał, bo to za łatwo. Że to się rzuca i się wyjmuje rybę i się rzuca i wyjmuje rybę.
No, nie powiem ci, nie wygląda to jakoś wyjątkowo ciężko tutaj.
<laughs>
A teraz spróbuję zanęcić, nie wiem, 10 koszykami.
Wiesz, no ja nie donęcam, a może... Powiem ci tak na serio, jak ja wąchałem tą twoją zanętę, no nie wiem skąd ty ją wziąłeś, ale u nas się zanęty z gównem nie miesza.
Bo ja chciałem na karasie, panie, na karasie.
Ty no chcesz tej zanęty? To jest zwykły Wonder Black. Wiesz, ja się jeszcze nałowię.
Dzięki.
Zobacz, jak to pachnie. I porównaj później <laughs> swoją. One teraz to słabo biorą, nie? Ale to wiesz, ja może trochę przeginam, ale ja na przykład teraz nie zarzucam, no bo teraz znowu prawie mi wędka spadła, nie? Dobrze, że byłem blisko. Szkoda, że te większe na razie się jakoś nie weszły. I dziwne, że...
Leszcza, nie wiem jaki ten leszcz był duży, 40, może 45 miał, nie? I dziabniętego przez szczupaka też chyba w życiu nie widziałem. U mnie teraz jakbyś połaził po PZW, no ta płotka była mała, nie? Ale widać, że gruba, więc tu są duże płocie. U mnie takiej grubej płotki nie złowiłem też nigdy.
A tu miałeś płotkę dzisiaj, tak?
No metodę na początku, no ale taką, nie?
A, no tak.
To jak złowisz takie dwa leszcze za cały dzień u nas na PZW, to jesteś dzik paleta.
Teraz sprawdzałem w tej aplikacji The Fish, no to miałem 129 wyjść na ryby w zeszłym roku, nie? No tam były jakieś, ale to może z 5 było takich, że jednego dnia byłem w dwóch miejscach i wpisałem. No ale generalnie no 120 razy za 400 zł, tak? No to 4 zł za dzień wędkowania. Nie, no to jest ten dramat.
U nas się pozmieniało bardzo.
Wiesz co, ja pójdę sobie jeszcze zarzucę, dobra?
<laughs>
<laughs> No i klasycznie 5 pinek i łowimy. Co ciekawa rzecz, albo mało ciekawa w sumie. Nie wiem, o co chodzi, że kanał się zrobił taki mętny, totalnie mętny, nieprzezroczysty. Woda zaczęła płynąć z Wisły w tą stronę. I tutaj wrzucam przebitkę, jak to wyglądało w weekend. Woda była genialnie przeźroczysta. Akurat jak chodziłem ze spinningiem i cierniki ganiały mojego twistera. Nagrywam, no ale wiesz, twój głos jest pożądany w tym filmie. Ale wiesz co ciekawe? U mnie przed chwilą było... O! Jest, siedzi. No i w końcu porządna ryba.
Jest. Ale te ryby są dzisiaj niechętne. Trochę mi wstyd, bo przyjechał Tomek taki kawał. Ja łowię. No też dużo powiedziane, bo te brania są takie... Raz na jakiś czas. No słabo go ugościłem, nie? Stoi na górze i się śmieje. No, zaprosiłem kolegę, on sobie poszedł gdzieś w krzaki, nie wiem, co on tam robi. Pani Barbaro, w razie czego, nie wiem, gdzie on jest przez ostatnie 17 sekund. Aha. Przy brzegu chyba teraz ryby biorą, bo właśnie też mam rybę. Przy brzegu, no. Na odległość spławika, no na odległość spławika. No nie, gruntówką rzuciłem teraz blisko. Dobra, no cześć. Przy brzegu było. No. I taki fajny leszczyk. No i jakoś tak się stało, że tam ryba wisi. Byłem pogadać z tym człowiekiem, co przyjechał tutaj. No i jest ryba, ewidentnie. Teraz luzuje, napina. Ech, no dobra, zetnijmy. No i jest. Ale ciekawe, że tak delikatnie cały czas się przemieszczała. Nie szarpała mocno wędką. No taki klasyczny kanałowy leszczyk. Tylko leszczyki, to tylko takie naprawdę malutkie, no tak jak ten. A, no to kończymy dzisiejsze wędkowanie na kanale Żerańskim z Tomkiem.
Fajnie było.
No jak ty się tam kończysz na końcu filmu? Co on tam mówi na końcu filmu, panowie i panie, co oglądacie?
Dziękuję za oglądanie i do następnego filmu.
A, dziękuję za oglądanie i do następnego. <laughs> Powtórzę głośniej, bo on tak jakoś się wstydzi dzisiaj. Ale no nie ugościłem go za dobrze.
Według mnie była rewelacja.
No dobra. No i wracamy do soboty. Zobaczcie, co się dzisiaj działo. Jak wygląda gruntowanie tutaj na kanale Żerańskim. Nie szuka się w sumie miejsc takich, gdzie jest, nie wiem, twardo, głębiej, płycej. Tylko patrzy się tak naprawdę, gdzie są ryby. Tam, gdzie czuć ryby, tam się zaklipsuje.
Klips założony i klasycznie u mnie haczyk numer 10, przypon 0,14 z takich gotowych przyponów. Dołączam teraz nagrania, w jaki sposób ja montuję zestaw. Jest też tutaj moim zdaniem najlepszy węzeł do łączenia plecionki z fluorokarbonem. Tutaj akurat ze skrętką. Skrętki mam po prostu gotowe i je przywiązuję właśnie tym węzełkiem. Myślę, że całkiem fajnie to się udało nagrać i będzie to ładnie widać. Te skrętki robiłem sobie bez żadnych szybkozłączek, także bezpośrednio skrętka, przypon. Najprostszy zestaw jaki się da, ale nieraz genialne wyniki przynosił na zawodach. I tak to wygląda. Przypon ma chyba teraz 70 cm, już nie chciało mi się go skracać. I od razu na start idzie 4-5 pinek, raz biała, raz czerwona. I to są pinki mrożone. A zanęta została mi z ostatniego łowienia z przedwczoraj. Dosypałem tutaj tylko trochę gliny, bo mi jakaś resztka gliny została, znalazłem, więc sobie uzupełniłem, nawet więcej zanęty nie dorabiałem. Tylko to, co miałem, troszkę gliny dosypałem i kilka, dosłownie kilka sztuk pieczywka fluo. No i pierwszy rzut. W trakcie przygotuję sobie drugą wędkę. Rzadko łowię na dwie, ale tym razem sobie przygotuję drugą wędkę. Tam w trakcie zanęta będzie z koszyczka wychodziła, a później będę częściej przerzucał. Tak, żeby już te ryby sobie jakoś spróbować w jedno miejsce znęcić. A drugi zestaw o tyle delikatniej robię, że tu jest haczyk numer 12. Będę próbował też na mniejszą ilość pinki, bo z robaczków jedyne co mam to są te mrożone pinki. A co najlepsze, to czasami jest tak, że ma znaczenie po prostu jakie nawet kolory się robaczków da. Czy to jest jedna biała, jedna czerwona, dwie czerwone, jedna biała. Na dwie wędki będzie może mi łatwiej się dobrać do tych ryb, sprawdzić, co im pasuje, jeżeli to w ogóle będzie miało znaczenie, jeżeli w ogóle one będą chciały, bo tak jak było widać po szczytówce przy gruntowaniu, bo tak wygląda właśnie to moje specyficzne gruntowanie, ryby już są, tak jak na całym tym kanale. Takie resztki oczywiście zabieramy, ale jest i na prawej wędce. Przed chwilą było na lewej, teraz na prawej, ale na prawej to jest branie. Kurde, coś zaraz się okaże, pewnie, że dwie wędki to trochę za dużo będzie. Aha, wszystkie robaki ściągnięte. Ptaki jak na wiosnę śpiewają. A dziś jest około 2-3 stopni mniej więcej na plusie. Jest. Jest i to dobra rybka. Oj, dobra rybka chyba. Znaczy, tutaj czasami jest ciężko to poznać, bo te ryby są bardzo waleczne. Mimo tego, że jest zima. Ale jest fajny leszczyk. Jest. Płyń sobie.
Kurde, wiedziałem, że druga wędka to nie będzie dobry pomysł. Przed chwilą już było branie na drugiej. No i widać po tym patyczku, że kanał płynie w prawą stronę. Często jak ten kanał się zatrzymuje, to jakoś tak dziwnie czasami ryby reagują, że w ogóle przestają brać. Nie wiem, od czego to zależy. A jak zaczyna płynąć sobie w którąś stronę, to właśnie często zaczynają się brania. Dzisiaj jest pierwszy dzień lutego, także te ryby też są trochę zamulone. Teoretycznie jest zima, chociaż po pogodzie tego nie widać i po temperaturze, ale wiadomo, że nie pobierają tak pokarmu jak na wiosnę czy w lato. Kurde, kolejny raz piękne branie i ryby nie ma. Robaki trochę wymemłane, czyli ciągną tylko za robaki. Jest na prawej wędce fajne branie i siedzi. <clears throat> Jest kolejny leszczyk. Nie używam na razie podbieraka, tu nie są aż takie duże ryby. A też szkoda, żeby im ten śluz ściągać. No i tym razem te cztery pinki dało radę. Więc jest 1-1 dla mniejszego i większego haczyka. Zobaczymy, czy ostatecznie na koniec dnia będzie jakaś różnica. No i ponownie 5 pinek. Kurde, jest branie na drugiej wędce i to jakie? Aj, właśnie tego nie lubię w wędkowaniu na dwie wędki. Dobra, tamta ryba czeka, to później naprężę. No tutaj jest, czeka na nas leszczyk. A w trakcie naprężę tą wędkę. Ale te ryby są tutaj niesamowicie silne. A, skubaniec.
Leć, płyń. Jest branie znów, teraz na lewej. Jest ryba. Nie, spadła, kurde. Ale co ciekawe, musiała ciągnąć centralnie za same robaki, bo żadnego robaka nie ma na haczyku. Tu jest niby ten mniejszy, haczyk numer 12. I dlatego może się to wydawać trochę śmieszne, że używam takich dużych haków, czyli dziesiątek głównie i żyłka 0,14. Mam takie wrażenie, że na większym haczyku lepiej się te ryby wpinają. Poza tym grubsza żyłka, łatwiej te rybki holować. Ja się nie skupiam tutaj na drobiazgu, tylko na trochę większych rybkach. Takich chociaż właśnie takich 30, 40, 50 deko, bo te rybki tak myślę, że około pół kilo ważą. A jak trafi się coś większego, bo potrafi tutaj trafić fajna ryba, jak się dopcha do robaków pomiędzy tymi drobnymi rybami, to wtedy można spokojnie ją holować. Kurde, było branie od razu po zarzuceniu. Ale ryby nie ma. Chyba że tam jakaś drobnica mi wlazła, jakieś jazgarze czy coś. A z drugiej strony jazgarz też nie ma problemu, żeby połknąć taką przynętę, co widać też często na jakichś innych moich filmach, szczególnie z zawodów. Jak te ryby już nie wiedzą, w czym wybierać, to i jazgarze się też często łowi, albo po prostu nie chcą brać, są kawałek gdzieś obok, to i haczyk dziesiątkę spokojnie łykają. I dopinam sobie na spokojnie, delikatnie, nie za mocno, żeby te szczytówki nie były za bardzo wygięte, tylko tyle, żeby było lekkie nagięcie, gdyby branie było do brzegu, żebym widział, że się wyprostowało. Jest branie na lewej wędce. I jest ryba. O, i odczepił się. A haczyk mi został <laughs> w palcu. To niesamowite. Niektóre robaki ożyły, a były totalnie zamrożone. Tu jest jakiś jeden, co się rusza. I tu. Jest branie na prawej. Jest, siedzi. Siedzi rybka. No tato już ma dobrze mocy. Ło, ale się spięła. No i oczywiście jestem w takim miejscu, gdzie jest po prostu trochę mniej ludzi. Nie chcę siedzieć tam, gdzie są wszyscy. Wiadomo, że tam jest pełno ryb. Znane miejsca. Nie trzeba o nich w ogóle wspominać.
Jest branie na drugą wędkę. Kurde, nie ma ryby. Ech, to jest właśnie ten problem z używaniem dwóch wędek naraz. Z tego haczyka numer 10 te ryby nie spadają. Z tej dwunastki, tak jak było przed chwilą widać, piękne branie, ryby nie ma. Taką główną różnicę zauważam w tej chwili. I taki był właśnie cel wzięcia dwóch wędek, żeby zobaczyć jakieś tam różnice, czy są, czy będą. Kurde, no włącz się. O, jest piękne branie. Dopiero co przed chwilą zrzuciłem, już jest ryba. To jest przed chwilą przerzucona wędka. Tyle tylko, że poszedłem baterię zmienić. I jest fajny leszczyk. O, i się okręcił. Ale jest normalnie zahaczony. O. Teraz widać, że haczyk jest w pyszczku. No, leć płyń. Ja ten śluz ściągam jak najdalej. Aż do skrętki. No i na ten haczyk dwunastkę raz cztery robaki. Dwa białe, dwa czerwone. Do koszyczka kilka dosłownie pinek. Skoro tam jest tych ryb, to trzeba je zatrzymać czymś. O kurde, branie na tej drugiej wędce. O kurde, jakie branie. O, ładna ryba. Jest kolejny fajny leszczyk. On nie jest podpięty, zaraz go przybliżę. O, po prostu zaplątał się o płetwę. No i na razie zdecydowanie prowadzi większy haczyk, większa ilość pinek. Leć, płyń. Już jakieś 10 minut nie ma brania, to sobie zjem. Jest branie na lewej wędce. <clears throat> Jakieś takie bardzo delikatne, ale jest. Jest ryba. Jest kolejny fajny leszczyk. Fajny, no taki kanałowy, typowy.
Jak widać, zanęty za dużo nie użyłem. Tu było gdzieś tak 3/4 tego opakowania. Jest jeszcze połowa. I co jakiś czas po prostu je też ruszam, tak żeby się dotleniło, przemieszało. Branie było i zostawiło. Czasami to jak wyciągam po takich braniach, to nawet robaków nie ma w ogóle, tylko ciągną za robaki. O kurde, już wiem, co tu się działo. I co jakiś czas tylko drgnęła delikatnie szczytówka, ale skubaniec fajnie, że nie połknął za daleko. Zaraz wrócisz, poczekaj. O, i taki jazgarz. <laughs> Ja mówię, co te ryby takie niechętne, stuknie i zostawi. Jest branie na lewej wędce, ale znów jakieś delikatne. Coś te ryby jakoś tak od południa słabiej biorą. Pierwsze 3 godzinki było fajne łowienie. Czasami to tylko ruszy się szczytówka. Na zawodach pewnie chciałbym takie branie, ale no czekam, żeby się coś ładnie nagrało. I warto też wspomnieć, że zaczyna się zmiana pogody. Były takie ciepłe dni, że i po 10 stopni było w ciągu dnia. Nie było żadnych przymrozków, a teraz już najbliższy tydzień, z tego co patrzyłem na pogodzie, już w nocy będzie po -3, -4, więc jakieś ochłodzenie lekkie idzie. I co tu jest? Było jakieś branie delikatne. O kurczę. Ech, najgorzej, to już drugi jazgarz. Jest jakieś branie na prawej wędce? O. I już koniec. No tak te ryby teraz nie chcą, jak ten kanał się zatrzymał. Najgorsze jest to, że czasami dosłownie w tym momencie pewnie może jakbym podniósł wędkę, może by ta ryba siedziała. Bo zdarza się właśnie tak, że ta ryba po prostu zassie te robaki i stoi w miejscu, nic się więcej nie dzieje. No ale jeszcze chwilę poczekam. Ale było piękne podciągnięcie. Tylko nie wiem, czy to branie, czy tylko jakaś ryba napłynęła. Nie no, coś się dzieje tam na haczyku. I? No. Jest, chyba siedzi. Jest ryba. Jest kolejny leszczyk. No jest, strasznie niechętne dzisiaj są te rybki. No woda jest zimna, też trzeba o tym pamiętać. Ale i tak, całkiem fajny dzień. Teraz też bardzo dobrze widać, w jakim stanie są robaki, więc one były jedzone, memłane przez ryby. Delikatne jakieś bujnięcia, szczytówki były. I moim zdaniem właśnie haczyk numer 10, przy tym kiedy ryby stoją w miejscu i je memłają, prędzej się wczepi niż jakiś malutki, który jest zasłonięty powiedzmy przez robaki jeszcze. I tutaj grocik jest cały na wierzchu. I jeszcze ważna rzecz, o której trzeba pamiętać, to żeby haczyki zmieniać, bo one się jednak tępią po jakimś czasie. Ważne, żeby były jak najostrzejsze. Jeśli haczyk stawia opór przy nabijaniu robaka, No to wiadomo, że już jest zdecydowanie do wymiany. Perkozy przypłynęły, ale żerują. <laughs> Fajnie, nurkują tam od razu. O, branie mam. No i teraz widać, jak wcina, a to jazgarz jest, jazgarza zjada. I tam dwa cały czas nurkują przy brzegu i zjadają rybki, a te dwa jakoś tak chyba już się najadły. Jeszcze się szczytówka ruszyła, końcóweczkę zanęty zostawię dla ryb. Na pewno sobie zjedzą, bo jest ich tutaj trochę. Było jeszcze jakieś szarpnięcie? Jest jeszcze ryba. Jest jeszcze ostatnia ryba. <laughs> Już się prawie spakowałem. Ale wiadomo, jeszcze się tą wędkę zostawia, że może jeszcze coś na sam koniec. No i kurczę, no jest na sam koniec. Jeszcze jeden leszczyk. Fajna sprawa. Widać nawet dokładnie, jakie te robaki są wymemłane, ile czasu ta rybka musiała nie ruszać się praktycznie z miejsca. No, leć płyń. No i dobra, było ostatnie branie, ostatnia ryba. 13:30, trzeba się zwijać. Jeszcze trzeba chwilę popracować. Może wieczorem zmontować ten film. Także dziękuję za obejrzenie filmu. W lewym dolnym rogu jest playlista z filmami o podobnej tematyce. W lewym górnym rogu mój najnowszy film, a w prawym górnym rogu zachęcam do subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnym filmie.